Yo, z tej strony Samba, a w dzisiejszym filmie pomówimy sobie o rzeczy tak przyziemnej jak robienie zakupów. I teraz pewnie się spytacie, ej, co może być w tym wkurzającego? Otóż są pewne aspekty, które mnie wkurzają w tak podstawowej czynności jak robienie zakupów. No ale lecimy od początku. Pierw szukamy miejsca parkingowego, bo jesteśmy samochodem na przykład. No to są ameby, które parkują na środku linii parkowania albo na skos i zajmują półtorej miejsca parkingowego lub całe dwa. No i wtedy każdy parkuje krzywo, jest ogółem mniej miejsc, bo to się dzieje taka reakcja łańcuchowa, że jak jeden krzywo zaparkuje, to już reszta tak będzie musiała. No i jest o połowę mniej miejsc, uznajmy, i będziemy szukać miejsca do usranej śmierci. W końcu znajdujemy jakieś na skos, gdzie mamy dosłownie, jak otw- otworzymy drzwi, trzydzieści centymetrów, no trzeba się jakoś przecisnąć i z tego samochodu wyjść, zrobić zakupy. Idziemy pod wiatę z wózkami, wyciągamy wózek, a tam w środku leżą jakieś śmieci, przeważnie przed marketami stoją kosze na śmieci. Jeśli chcesz coś wyjąć z reklamówki od razu po zakupie, to łaskawie wyrzuć to w miejscu do tego przeznaczonym. To raptem od sklepu kilka kroków. Ale nie, wielkiemu panu i władcy nie chce się tyłka ruszyć i traktuje wózek sklepowy jako kosz na śmieci. Najgorzej jak jakiś delikwent nie wie, jak działa masa i prawa fizyki, ładuje na przykład serki wiejskie, jogurty, no to jakieś takie delikatne produkty na samo dno wózka, a na to kładzie cięższe rzeczy, rozwala mu się to wszystko w wózku i później masz cały wózek upierdolony, nawet nie wiesz w czym. Najczęściej taki idiota, jak wspomniałem, nie wyrzuci tego do kosza, tylko zostawi. A nuż ktoś się upierdoli. Naprawdę korzystajmy z współczesnych udogodnień i korzystajmy z koszy na śmieci. No ale dobra, wchodzimy do sklepu. Wszystko niby spoko, idziemy, oglądamy, patrzymy, porównujemy ceny i nagle na środku alejki stoją dwie stare baby i zamiast zejść na bok i przepuścić ludzi, to jakby nigdy nic sobie rozmawiają dalej i blokują ruch. Wtedy ludzie zaczynają wózkami zawracać, idą naokoło od, od drugiej strony alejki, jakby okrążają ją i robi się młyn, bo jedni chcą iść do przodu i nie widzą tych bab, które tamują ruch, a drudzy stoją przed tymi babami i chcą zawrócić. Ostatnio, gdy była taka sytuacja, wkurwiłem się. Jako jedyny zwróciłem uwagę. Mówię do tych babek, że sklep to nie kawiarnia i żeby zrobiły przejście. To jedna z tych babek zaczęła gadać kocopoły o dzisiejszej młodzieży, że taka niewychowana i chamska, lecz po krótkiej dyskusji ustąpiły i się rozeszły na szczęście. Można powiedzieć, że zostałem bohaterem, bo jako jedyny zwróciłem uwagę i nie było takiego młynu w sklepie. Następnie wyobraźcie sobie, że podchodzicie do działu z pieczywami. I co? Oczywiście, że klapy od produktów są pootwierane, bo jakiś debil, który wyjmuje bułki, nie zamknie klapy z powrotem, bo kto mu zabroni? Co z tego, że dziennie przewija się w sklepie może od trzystu do pięciuset osób na przykład w takiej Biedronce i część ludzi kaszle lub kicha, ale e, Bakterie obcych ludzi. No i ta sama lub inna osoba maca te bułki, maca i maca. Nagle stwierdza, że ta bułka jej nie pasuje i obmacuje następną. Ja rozumiem lekko dotknąć palcem, aby sprawdzić, czy ta bułka nie jest aby przypadkiem wczorajsza, czy w ogóle nieświeża. Oto nie, obmacuje tak, że się ślady palców odbijają, albo się po prostu ta bułka dziurawi. Ale żeby to jeszcze w folice, przez folikę tak obmacywała. O nie, gołymi łapami.
No ja pierdolę.
Skąd ja mam wiedzieć, czy przed chwilą ktoś nie grzebał sobie w dupie, a teraz obmacuje bułki, które chciałbym zakupić? Ludzie nie mają za grosz etyki i higieny. Jeżeli jesteś jednym z tych, którzy macają co popadnie gołymi łapami i nie zamykają klapy od pieczywa, raz, jesteś debilem. Dwa, zacznij używać folijek, gdy chcesz dotknąć bułki. Są darmowe. Trzy, takich brudasów jak ty powinno się anihilować. Jeśli nie chcecie mieć chorób, syfilisa i innego gówna, zacznij od siebie i rób zakupy jak cywilizowany człowiek. Przechodząc do lady z mięsem, możemy często stać w kolejce. Niby normalna sprawa. Gdyby nie to, że spowodowana jest ona przez jakąś raszplę, która jest wiecznie niezdecydowana, wydziwia i w ogóle ona nie wie sama, co, co ona tam robi.
O, proszę pani, tej sopockiej szyneczki poprosiłabym równo siedem plasterków, a tamtej podlaskiej równiutkie trzynaście deko, ani deka mniej, ani więcej. O nie, wie pani co, już pani to ukroiła, ale ja jednak wolałabym coś innego. Jednak chciałabym tej pisowskiej szyneczki, albo nie, nie pani, nie.
O Jezu, ona sama nie wie, czego chce. Jest obsługiwana pięć minut i również widać po pracownikach obsługujących ladę, że mają czasami dość takich uporczywych klientów specjalnej troski. Obsługiwać jednego klienta, zazwyczaj jakiejś starszej babki, pięć minut, no to jest... O, straszny młyn. Ale następnie, udając się do kasy, jedna czy dwie kasy są otwarte, a pozostałe cztery lub pięć zostały postawione. W sklepie są fizycznie, ale nigdy nie są używane, bo po co zatrudnić więcej pracowników, by zmniejszyć kolejki i odciążyć kasjerów, którzy nie, nie mają ani chwili przerwy, skoro jakiś oligarcha ma to w dupie i jemu jest to na rękę, bo oszczędza więcej hajsu, bo nie zatrudnia tylu pracowników. A pracownicy, że mają a niech się męczą. No dobra, naczekaliśmy się w kolejce i w końcu zbliżamy się do taśmy, na której rozkładamy towar. Nie wiem jak wam, ale prawie codziennie, gdy mam rozłożone produkty na samym końcu taśmy, gdy jestem w kolejce, to musi znaleźć się osoba za mną, która, nie wiem, może się śpieszy albo po prostu jest debilem, swoje produkty do moich, raz, widząc, że nie ma miejsca, jestem na końcu taśmy, dwa, nawet jeśli jest ciut, ciut miejsca na jakąś bułkę, to nie oddzieli barierką z napisem następny klient, tylko się po prostu
Pierdala.
Tu wpierdol.
do moich zakupów i wszystko pomiesza. Taka osoba, nie wiem, może jej się wydaje, że uzyska na tym kilka cennych sekund, ale to wszystko prowadzi do tego, że nasze produkty zostają zmieszane i kasjerka, która mnie obsługuje, zawsze zaczyna naliczać produkty osoby za mną i muszę oznajmiać, że to nie są moje produkty za każdym razem, po czym czeka się kilka chwil, aż kasjerka cofnie produkt z paragonu. Nie no, oszczędność czasu, naprawdę spoko taktyka. No ale dobra, zapłaciliśmy za towar, pakujemy na wózek, jesteśmy na mecie, pozostaje nam tylko już wyjść, spakować w samochód i wracamy do domu. Podchodzimy do wyjścia i jakiś debil zaparkował autem przed wejściem do sklepu i wózek ci się nie zmieści. Bo jaśnie pan się śpieszy i jest zbyt ważny, by stanąć na miejscu parkingowym jak każdy inny człowiek, tylko staje na środku przejścia przed samym przejściem parkuje. Trzeba być naprawdę ograniczonym i prymitywnym umysłowo. Ja już nie mam na to siły. Nara.